Siemanko widzowie, z tej strony Bober Gaming. Dzisiaj, słuchajcie, gramy w dziwnego surowego tatę i po pierwsze, co wam chcę powiedzieć przed odcinkiem, pewnie się spytacie, dlaczego ja mam nazwę teraz Bober, bo po prostu mam taką ksywkę, tak do mnie ludzie na ulicy mówią, więc po prostu nie przedłużajmy i zacznijmy grę. Dobra widzowie, zaczynamy w to grać. Ja nigdy tego jeszcze w to nie grałem, więc zobaczymy. Okej, jesteśmy w jakimś aucie. Chill, jak sądzę. No i to jest mój stary, tak? Jakby. Okej. Mam nadzieję, że to jest mój stary, bo... Dobra. No siema, tata. I dobra. Wejdź do domu. No spoko. Aha, czyli wziął mnie tylko dlatego, żeby mu śmieci wyrzucił. No super. Wyczyść śmieci z zewnątrz. No dobrze. Postaram się. Dobra. A ten se siedzi przed telewizorem i ogląda biały ekran. No super, nie? Mam nadzieję, że się nagrywa wszystko. Tak, wszystko się nagrywa, dobra. Kurde. Wziął dziecko, słuchajcie, do roboty, bo alimenty płaci i ma przyznane przez sąd, a ten co? Siedzi z piwskiem i ogląda jakieś białe ekrany, mam talent. I ukradł jeszcze Monalizę, no co za gościu. Dobra, wyczyść śmieci. No, śmieci chyba wszystkie. Dobra, pójdę coś zeżreć chyba. Może jakaś lodówka? Drinking glass. Aha, czyli muszę najpierw szklankę zdobyć. Słuchajcie, jak ktoś będzie chciał z was zagrać w grę, to ze mną w to, bo ja nie umiem jakby w to grać, więc byście mi to pomogli. Musisz wlać go z wodą, lol. Co? O. Dobra, później się przyda. Teraz trzeba, myślę, że jedzenia poszukać, bo jak ma oszaleć, to umrę z głodu. Coś mi przyszło, bo Java, słuchajcie, dobra. No, ale gdzie są jeszcze te śmieci? No dobra, chodźcie. Zamknięte, aha. No dobra, zobaczymy. A, tu są jeszcze śmieci. Dobra.
Dobra. Tu są jeszcze śmieci? No dobra. Sprzątałem. Są jeszcze gdzieś śmieci? Tu nie ma. Tu są. Aha, naśmiecił w domu i wziął dziecko do roboty. No super, nie? 7 PM. Dobra, przygotuj makaron błyskawiczny na obiad z tatą. Aha, czyli mam twój makaron? Gdzie jest stary? A, no, to ty powinieneś mi... No dobra, słuchajcie, spróbujemy. Aha, czyli zamknął mnie na klucz, zajebiście. Dobra, tylko jak ja mam to ugotować? Dobra, mam makaron, tak? Trzeba go podgrzać. Ugotuj makaron. No dobra. Makaron taty. Makaron twój. Aha, dobra, rozumiem. Okej. Stary, gdzie jesteś, stary? A, tu jesteś. Masz, świnio, żryj to. Się napchaj ty. Aha, jeszcze dla starego. No dobra. No dobra. Czyli mój makaron jeszcze dla ojca. No dobra. Potrzebuję surowego... A, dobra. Ja jestem jakiś głupi. Ugotuj makaron, dobra. Jakby to on powinien robić dziecku obiad, a nie dziecko ojcu, ale dobra, no niech będzie. Ten obiad możemy mu zrobić. Pyk. No dobra. Tatę zrobiłem obiad. No i proszę. Ja się trochę boję z tobą jeść. Zjadłeś? Refill the generator. Okej. Refill the generator. Co? Mam mi spać? Błagam, wypuśćcie mnie, ludzie! On chce mnie zabić chyba. Zamknięte. Co mnie zamknęło? Cel. Refill? Degenerator. Nie wiem, o co mu chodzi. Refill. Nie wiem, o co mu chodzi. Dobra, po prostu pójdę spać, co? Może. A, rozumiem. Trzeba uzupełnić. Pełna. Posłuchaj, co tata mówi. O, cześć, tata. Czy ja jestem do niego podobny? Nie wiem. I want to cooking inside.
Aha. Will go. Tata wyjdzie na zewnątrz, aby sprawdzić. Ktoś był na zewnątrz. Ty oglądaj. Możecie oglądać telewizję, gdy jestem na zewnątrz. Nie, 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 nie. Ja sobie popatrzę, z kim ty rozmawiasz. Ty, ktoś tam jest! Ktoś tam jest! O 10. Lub tata będzie wściekły. O kurde, dobra. Czyli wiemy, że o 10 PM musimy iść spać. Dobra, słuchajcie, ja spadam. Ja wolę nie ryzykować swoim życiem. Tylko kurde, ja nie wiem. Dobra, chyba na górze jest mój pokój. Tak mi się wydaje. Tylko gdzie? Gdzie? Tu jest dużo pokoi. Tu jest dużo pokoi. Dobra, chyba to jest mój pokój. Okej. Jumpscare. Okej, co my tu mamy robić? Włącz klimatyzację. A, klimę. Włącz. Wyłącz wszystkie światła w domu. Naciśnij. Okej. Dobra. Dobra, muszę się dowiedzieć, gdzie... Dobra. E. No. I E. Jeszcze nie wszystkie? Chyba jakieś żarty. No są wszystkie. Są wszystkie. Kurde, ja nic nie widzę. Latarka. Jak się włącza latarkę? O! Czekaj, F? Tak. Dobra. A, bo jeszcze tu. Dobra. Chyba tyle. Nie widziałem więcej świateł. Jakaś jeszcze na dół. Ale mi się wydaje, że wszystkie zamknięte. Tu zgaszone. Zamknięte. No i tu też. Ja nie wiem, o co chodzi. Dobra, chodźmy może na górę, co? Bo się... Oj, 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 co się dzieje, co się dzieje?
No i E. I wyłącz. Włącz telewizor na... Chyba żarty jakieś. Dlaczego? Muszę. No i dobra, włącz telewizor. To słyszę wiadomości. No, wiadomość pochodzi z FBI. Jakiś wirus. I za morderca. Because mysteries want to... Okej. Okej, dobra. Nie chce mi się tego czytać. O kurde! 10 PM! Kurde, kurde, kurde. Dobra, dobra, dobra. Idziemy, idziemy, idziemy. Nie, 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 nie. Spać, spać, spać. Spać. O, jest. Otwórz frontowe drzwi. No chyba żarty jakieś! Co ja mam swoje życie? Ja nie chcę. Ja nie chcę tam iść. Drzwi frontowe. A weź spierda. Zamknięte. Ale gdzie są drzwi frontowe? Gdzie są drzwi? Aha. Okej. Zamknięte. Idź do sypialni na górze. Tata, nie rób sobie żartów, dobra? Idź do sypialni. No chyba jakieś... Coś chyba boli troszeczkę główka. Do sypialni. No, starego tu nie ma. Ja tam nie chcę iść. Tu nic nie ma. Pójdź do sypialni na górze. No przecież jestem na górze! Nie wiem, nie lubię tej gry już. Nie ma. Nie ma więcej drzwi. To jest moja sypialnia. O nie. O kurde. Dobra. Oj, oj, oj. Ej. Oj, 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 dobra. Spać, spać, spać! Dobra. Poszedłem. La, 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 śpię, śpię, śpię. Tatusiu, śpię, śpię. Nie idź już sobie, idź. No dobra. Przeżyj noc. A. Samouczek. No chyba nie!
W porządku. Tutaj. Dobra. Trzeba... Zobaczmy. Gdzie jest ojciec? Dobra. Ojciec śpi. Na szczęście mam jedną wodę. To wypijmy. Dobra. Ale powoli się zaczynam robić głodny. C. Dobra. Oj. Dobra. Tato, nie bij, idź już spać. O! O Jezus Maria! O Jezus Maria! Co to było? Co to było? Jak ja się zesrałem. Ale zaczynam się robić głodny. A z głodu nie można umrzeć. Oj, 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 dobra. Zaczynam się coraz bardziej robić głodny. Dobra. Ojciec poszedł spać. Dobra. Trzeba iść coś zjeść. I to szybko. Do kuchni. Dobra. Dawaj szybciej. No nie! Zaraz zginę. Dobra. Jeszcze pić, pić. Oj, oj. C. Zabił mnie? Ile kosztuje ożywienie? 25 robuxów. No dobra. Dla odcinka. Dobra. Dobra. Dla odcinka się poświęcę, słuchajcie.
Dawaj, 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 szybciej, szybciej! No i żryj. Dobra. Lecimy. Dawaj do pokoju, do pokoju. Dawaj, dawaj, dawaj do pokoju. Mogłem zapas zrobić wieczorem. Dobra. To jest jakaś komora gazowa? Dobra, muszę iść się położyć, bo... No, poszedłem spać niby. Ale tak chce mi się pić i jeść. Ale już nie mogę wyjść. Dobra, poczekajmy tu. Mam szkło do picia. Refill do generator. Chyba żarty, że mam teraz jakiś generator naprawiać. Okej, ojciec śpi. Uzupełnij. Dobra. Ja! Tu będzie stary. Ja spierdzielam. Dobra, proszę spać. Zjedzmy makaron. 3:00 w nocy. Dobra, jest makaron. Dobra. I zróbmy sobie na wszelki wypadek. Dobra. Energia bardzo słaba. Muszę iść spać. O. Dobra. Ten tata to jakiś psychol. Niby poszedłem spać, ale tracę pragnienie i głód.
Dobra, czyli trzeba się napić. Kiedy ten stary tu przyjdzie? A to jest jakiś gaz trujący. Oj, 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 oj. Szybko, szybko. No śpij! Dobra. Nic się nie dzieje. Ja sobie tylko śpię. La, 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 la. Dobra, ojciec poszedł. Czwarta dopiero. Dobra. Dobra, jest już bezpiecznie. Trzeba iść zjeść i się napić. Bo umrę. Ojciec zasnął przy telewizji. Oj, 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 co jest? Okej. Jakby nagle... Dobra. C. Przyjdzie stary, to się tak zesram. No kiedy ten stary pójdzie spać? Dobra, poszedł. Żeby zaraz umrę z pragnienia. Dobra. I muszę coś zeżreć. Gotuj makaron. A bo ja go obudziłem przypadkowo. Dobra. Dobra. Spadamy. Wrócić. Dobra. Stary idzie. A śpię, tatusiu. Możesz iść spać. No. Dobra.
Poszedł. Jak tlen? Słabo. Się uduszę. Dobra. Muszę coś zjeść i wypić. Dobra. Już jest piąta, powoli się jasno robi. Już jest, dobra. Okej. Muszę się położyć. Dobra. Kiedy ten stary przyjdzie? Ja się tu uleczę, uleczę, bo ten śpi jak krowa. Halo. O właśnie, o wilku mowa, kur. Akurat jak wyszedłem, musiał się pojawić. Słuchajcie, jeśli chcecie, żeby był part 2, to napiszcie w komentarzach. O, przeżyłem! 6 PM, jest! Wygraliśmy to, słuchajcie, przetrwaliśmy rozdział pierwszy. Przetrwaliśmy, podobno chapter drugi jest najgorszy. Ale przetrwaliśmy! Słuchajcie, udało się. Zjedzmy. O, siema, stary. Chyba. Koniec. No właśnie, co ci się stało? Ktoś opętał moją duszę, ale teraz czuję się trochę lepiej. Okej. Jakby spoko. Naprawdę, tato? Tak, dziecko. Teraz pomódlmy się przed jedzeniem. No, fajne jedzenie, jak tu nic nie ma. No! Ciąg dalszy nastąpi. A już jest ten chapter drugi, słuchajcie, ale my go dzisiaj nie będziemy grać, bo odcinek będzie trwał ponad godzinę. Dlatego chciałbym wam podziękować serdecznie, ale jeszcze chwilkę musimy się zrespić spokojnie.
Przetrwaliśmy. A więc tak, słuchajcie, dziękuję wam serdecznie za oglądanie tego odcinka. Jeśli chcecie part 2, to zasubskrybujcie, napiszcie w komentarzach. A może part 2 nagram z Igorem, kto wie. Albo z Pepe Panem Dziobakiem, bo też ma swój kanał na YouTubie. Zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem, a my widzimy się w następnym odcineczku.